Cześć, tutaj Gabi z SIEMOVIEtrip. Razem z Siemo zabraliśmy kaczkę na wycieczkę. Jak zrobiło się biało, no to musieliśmy koniecznie sprawdzić, jak ten stary samochód radzi sobie w tych zimowych warunkach i czy wówczas też może być kamperem. Zima jest piękna, a kaczka zimą jeszcze piękniejsza. Przyjechaliśmy tutaj pod górę Śnieżnik, żeby sprawdzić, jak w ogóle taki kamper sprawuje się zimą. Jest to nasze absolutnie pierwsze doświadczenie. Nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, ile wilgoci się zbiera tam w środku. No po prostu masakra, można by co 10 minut wycierać wszystkie okna ręcznikiem i za każdym razem byłby przemoczony, zupełnie mokry. Jesteśmy w górach, to górskie danie główne musi wejść, czyli zupka chińska. Mieliśmy robić ognisko, ale tak przemarzliśmy, że kiełbaski będą z piekarnika. A tak oto wygląda cały bajzel, jak się pójdzie na skitury i trzeba wszystko wyczyścić. W ogóle było tutaj trochę zimno. To tak, o, już się rozmroziło. Od środka troszeczkę było przy mrozku, ale już jest git. Webasto. No jak się wróci z nart, to trzeba wszystko wysuszyć, więc jest tam jeden wielki mandżur, no ale żyćko. Z takim oczywiście założeniem go budowaliśmy. Mamy tam ściany w boksie o grubości 4 cm, w środku jest pianka XPS, która świetnie izoluje i faktycznie tam w kabinie w ogóle nie marzniemy, no ale chcieliśmy się przekonać na własnej skórze, jak to jest. Kaczka dojechała bez problemu, webasto działa, więc w ogóle mamy prawie saunę w środku, jest luksus. Wody zbiera się tyle, że masakra, zresztą to Wam pokażę za chwileczkę. Takiego burdelu to tu jeszcze nigdy nie mieliśmy i chyba tak to wygląda właśnie, jak się chce mieszkać w kamperze zimą. My wyjechaliśmy tylko na weekend, a żeby wysuszyć wszystko, no musi to tak wyglądać. Po prostu wszędzie jest wszystko. Jesteśmy w stanie tę wodę okiełznać, jak sobie powycieramy wszystko kiedyś sprząt, to potem już w miarę się to utrzymuje. Kiedy się wybiera na taką wycieczkę jak tutaj, a jesteśmy w kamienicy pod Śnieżnikiem, wybraliśmy się na taką no 15-kilometrową wycieczkę na skiturach.
Warunki były dosyć trudne, było śnieżno-biało, wiało, był mróz, było przepięknie. Momentami było takie wrażenie, że widzimy tylko biel, nic więcej. Po prostu trudno było się odnaleźć, nie wiedzieliśmy, gdzie jesteśmy.
Zimno jak szlak i wieje jak szlak, ale zaraz cel.
Jeszcze 100 metrów i będziemy na śnieżniku. Widoki będziemy mieli takie jak teraz, czyli nic nie zobaczymy. Warunki są naprawdę trudne. Nawet do zjazdu będzie ciężko, bo nic nie widać. I zamarznięci jesteśmy. Ale pięknie jest zima, rządzi.
Jesteśmy na śnieżniku, ale nawet nie przykładamy na nartach, bo zimno. Idziemy do schroniska się ogrzać chwilę i spadamy.
No ale udało się, szczyt zdobyty, objechaliśmy górę dookoła i zjechaliśmy tutaj trochę innym szlakiem, takim średnio zjazdowym. Łącznie to jest tam z 800 metrów przewyższenia do góry, potem troszeczkę mniej się wjeżdża w dół. Generalnie mogliśmy sobie bajerancko wszystko kontrolować, bo Siemo wyposażył się w Garmina, który po prostu monitoruje wszystko, co się da, i jeszcze więcej, również funkcje, których nie rozumiemy póki co, ale spoko, fajny bajer. Nie jest to żaden posponsorowany, po prostu fajne zabaweczki do treningu. Jeżeli chodzi o zimowe odpalanie i o zimową jazdę, no to możemy na nią liczyć. Na drogach
Się okaże jutro.
No na drogach jak jechaliśmy, to była szklanka i ona sobie tak trochę jak gdzieś tam przyhamowaliśmy mocniej, trochę pływała, ale bez przesady. Ja stawiam, że za drugim razem jutro odpali, jak ją włączymy, bo ona ma to coś do siebie, że najpierw robi tylko takie wirowanie, a potem odpala za drugim razem, więc uważam, że jutro będzie bez zmian. No a my...
Zaraz cię zgaśnie pochodzień.
Właśnie. Przyświecam sobie świat i życie tą pochodnią, która się nie rozhulała tak jak na filmach. Myślałam, że tu trochę inaczej wygląda. Pierwszy raz w życiu mam w ręku pochodnię i myślałam, że ona tak płonie fajnie. No widzieliście filmy, to wiecie, o co mi chodzi. Ale nie, ale idziemy z tą oto pochodnią rozpalać ognisko, żeby się trochę rozgrzać, bo
No a co najpierw? Jesus Christ.
najpierw schowamy narty, a potem idziemy ogrzać się trochę przy ognisku i je rozpalić. Przygotowaliśmy sobie suche drewno, także to chociaż nam łatwo pójdzie. A tak w ogóle, wiecie, gdzie jesteśmy? Ta miejscowość się nazywa, przypomnij mi, to jest łatwe. O właśnie, Kamienica.
Kamienna. Kamienica.
Miejscowość się nazywa Kamienica, jest na absolutnym końcu świata, od tyłu, że tak powiem, Śnieżnika. Tutaj jest taka wiata piknikowa pod dachem, gdzie można sobie rozpalić ognisko pod tym samym dachem. Piękne zadupie pod lasem, cudowne i możecie iść pyk prosto na szlak, na Śnieżnik. Naprawdę Warto tutaj przyjechać. Zostawię Wam w opisie odcinka na dole, zostawię Wam link do miejscóweczki, bo jest tu naprawdę ładnie. Byliśmy tu i latem, i zimą i ta miejscówa rządzi, naprawdę. Kamienica.
Przymrożony samochodzik. W środku też nasypało. Będziemy się tej wilgoci chyba miesiąc pozbywać.
Rok pozbywać, nie?
Albo rok.
Ale w ogóle uważam, że kaczka zimą wygląda jeszcze ładniej niż latem, jak troszeczkę jest taka przypruszona śniegiem, no mega po prostu. Urzekający. Dawaj. Chowamy narty. Nie wiem jeszcze, czy na stałe, czy tylko do jutra. Jutro niedziela i musimy spadać, ale może jeszcze rano się coś uda ogarnąć. Dzisiaj mieliśmy taką wyrypę, że nie wiem, czy wstanę jutro z łóżka, zobaczymy. A to cargo jest takie duże, lubię to, wiecie, że po prostu nie muszę nic układać, podnosić, przekładać, tylko jep i gotowe. A jedyne, czego nie przetestowaliśmy zimą, a to dlatego, że już nam się nie chciało tego ponownie uruchamiać, to jest instalacja wodna. Nie nalaliśmy do głównego zbiornika wody, tylko wzięliśmy taki dodatkowy zbiorniczek, dlatego, że nie mamy zbiornika z szarą wodą podgrzewanego. I doszliśmy do wniosku, że lepiej się w to nie bawić i nie upuszczać od razu na bieżąco, nie robić kałuży lodu pod spodem i tak dalej, i tak dalej. Także wszystkie funkcje kampera się sprawdziły oprócz właśnie instalacji wodnej. Co ciekawe, to prąd. Nie mamy póki co podłączonego ładowania akumulatorów z alternatora, czyli w trakcie jazdy. Przyjechaliśmy tutaj mając z 98% baterii, bo jednak tam jakieś promienie słoneczne do tych paneli docierają i bateria była pełna. Po dwóch nocach mamy 70 parę procent. Sprawdzałeś?
80 par.
Nadal?
Tak.
O, to znaczy, że się jeszcze naładowała trochę. Dwie noce non-stop chodzi webasto praktycznie. No po prostu używaliśmy wszystkiego, na co mieliśmy ochotę i daje to radę, więc spoko opcja, że parę dni można gdzieś sobie na dziko stanąć i jakby ten problem z energią nie jest realnym problemem, bo ten zapas jest na tyle spory, że daje radę. Teraz czeka nas jeszcze taki ostateczny test tego, jak kaczka sobie zimą radzi, dlatego że no stała 2 dni, tutaj jest po minus, nie wiem, 8-10 w nocy stopni, no i zobaczymy, czy odpali bez problemu. Póki co musimy ją troszeczkę odśnieżyć, bo nas delikatnie zasypało, dlatego przyjmuję to berło i zabieram się do roboty.
Wiecie, że najlepsze pomysły przychodzą do głowy przy ognisku. Dlatego też uruchomiliśmy nasze cudne pochodnie i zrobiliśmy mega fajne nocne ujęcia i zdjęcia. Więc teraz, no niestety, chcecie czy nie, ale minutka ciszy, że tak powiem, i oglądamy kaczkę z pięknej nocnej strony. Patrzcie na to.
Odśnieżanie prawie skończone. Zaraz będziemy odpalać, a przynajmniej próbować odpalić, aby odpalił. Będziemy odpalać na benzynie, bo jak podjeżdżaliśmy, to przełączyliśmy z gazu na benzynę, żeby nie było, że gazowi za zimno, co ponoć się może zdarzyć. Kupę roboty przy tym odśnieżaniu.
No już mi zimno, pół godziny odśnieża, a ja się nudzę i w ogóle się opierdziela.
Robimy pierwsze odpalanie zimowe. Sanie zaciągnięte. No, nie pierwsze zimowe, ale jedno z pierwszych. Trochę popompujemy paliwka. Nie za dużo, żeby nie zalać i... O, nawet nie zarzędził za długo. Oby akumulator się nie okazał. Kurde, tak. <clears throat> A, szału tu nie ma, nie widzę. Kurde. Niezbyt dobrze to mi wygląda. Oby akumulator się nie okazał padnięty.
Kaczka dajesz. O, prawie, prawie. Prawie. Ej, zamarznę.
Yeah! Odpaliłeś. Dziękuję. Troszkę zmniejszymy. Już się bałem, że coś będzie nie tak, ale to też chyba brak wprawy, w szczególności w zimie.
Tak się to robi, jak się z kaczką. Może się rzęzi parę razy, ale się odpala.
Jakieś boczne może coś.